W dalszym ciągu jestem jedynym polskim politykiem, który jest zablokowany przez, no teraz już wiceministra spraw zagranicznych Ukrainy. Uważam, że pan Melnyk powinien być personą non grata w Polsce. Dodatkowo, w związku z tym, że został wiceministrem spraw zagranicznych, powinno iść oficjalne pismo państwa polskiego do państwa ukraińskiego, jaki jest ich stosunek do ludobójstwa na Wołyniu i jak w ciągu następnego roku mają zamiar rozwiązać kwestię ekshumacji ofiar i godnego upamiętnienia. Mamy prawo, mamy obowiązek się upomnieć o to wszystko, co się działo. No, albo dajemy sobie napluć twarz i mówimy, że też pada, albo po prostu będziemy państwo, państwem, które jednak ma pewną godność i które pamięta o tych ponad stu tysiącach osobach zabitych na Wołyniu. Rzecznik przecież Ministerstwa Spraw Zagranicznych powiedział, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. No chyba on jest. Ja się nie czuję sługą narodu ukraińskiego, jestem sługą narodu polskiego i żadnego innego. Jeśli ktoś ma zmienić granice w Europie, no to nie będziemy to my, a raczej nam zmienią, więc my powinniśmy zawsze apelować o pokój, o deeskalację, o wszystko z tym związane. Musimy mieć jakąś agendę w stosunkach międzypaństwowych i nie może być tą agendą oddawanie wszystkiego drugiej stronie. Tutaj powinna być pewna konsekwencja, powinniśmy mieć realne zapewnienie w przyszłości brania, brania udziału w odbudowie. W zamian co dostajemy? Właściwie nic nie dostajemy, tak? Poza ciepłymi słowami, że te, ta przyjaźń polsko-ukraińska jest najlepsza w historii. No tak, no tylko że my całkowicie rezygnujemy ze swojej agendy. Gwarancje są tylko istotne, jeśli my sami jesteśmy w stanie te gwarancje wypełnić, to wtedy może ktoś nam przyjdzie z pomocą, ale jeśli sami nie jesteśmy w stanie, to też nikt nam ich nie zapewni. Przede wszystkim nasze państwo trzeba dozbroić to, co ostatnio się działo, chociażby z tematem patriotów, gdzie Niemcy, albo właściwie Amerykanie, no bo umówmy się, to nie Niemcy decydują o tym, co się z patriotami dzieje, tylko Amerykanie chcieli przekazać te patrioty Polsce, a nasz minister obrony narodowej powiedział, że powinniśmy je oddać Ukrainie. No tak, tylko że to na nasze państwo spadła ostatnio rakieta, zabiła dwóch naszych obywateli i nasze niebo musimy przede wszystkim chronić. My jesteśmy odpowiedzialni za polskich obywateli i tutaj musimy przede wszystkim postawić nasz punkt ciężkości.